O, Jezu, kolejny dzień. O, czas wstać, to jest coś zimno w tym mieszkaniu. O, wczoraj była ta akcja. Jezu. Co? Co się stało? Czy... Śnieg? Śnieg? Co? Czekaj, gdzie jest Johnny? Johnny! Gdzie jest Johnny? Gdzie... Ty! Johnny, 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 Johnny! Johnny, Johnny! Johnny, widziałeś?
Co tak japę drzesz?
Widziałeś?
Tak, widziałem, weź, łeb boli.
Śnieg! W Los Santos! Co jest?
Wow. W końcu.
A wiesz, że go prawie nie było. Ostatnio był 10 lat temu.
Nie no. A wiesz, co to się równa?
Co?
Kupowanie gruza i upalanie. Robimy projekt gruz.
Ty, ale wiadomości są jakie przestarzałe. Tutaj nie ma śniegu. Co jest? Co?
Co to się...
Chodź, idziemy na dwór, chodź, chodź, idziemy na dwór, chodź, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, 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 dobra. Czekaj, że tylko biorę.
Patrz, Johnny! Co jest?
Yeah.
What the heck? Ty, robię śnieżkę. Wyjdzie? Wow! A masz. To ja zimno jest. O. A ty. Ty, bo...
Ja sobie rękawiczki ubrałem.
A ja właśnie nie wiem, zimno łapę, ale co jest?
Ej, mam plan!
Ty, masz jakiś balkon? Ten chodź. Zobaczymy co Los Santos.
Nie, ja nie mam balkonu.
Wow!
Ryan!
Zobacz.
To jest sąsiada! No, stara może odstrzelić.
Dobra.
Wow! <clears throat> Ci nie zimno?
Ja się... Trochę. Będzie trzeba jeszcze ciuchy jakieś kupić. Jezu, co jest?
No właśnie coś się tam zabezpieczyłem, nie? Bo coś tam ponoć miało być, tak żeby się zabezpieczyć, nie?
Może śnieg? To leć po samochód, ja tu czekam. Jakiś.
Dobra.
Ja pierdzielę. Co się stało, widzowie? Witam was w kolejnym odcineczku Życia Ryana. Tak jak widzicie, śnieg spadł w GTA, co jest no, GTA to wiadomo, że zawsze spada, ale no, w naszej serii, wiecie, w Irreal, Los Santos to rzadko kiedy jest śnieg, dlatego no. No i no co, no zachęcam was do zostawienia jak zawsze suba, lajka. Dobijemy 50 subskrypcji, będziemy robić live'y. I co, lecimy do odcineczka. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. W naszej serii chyba jutro będą święta, więc no. Wow, co to?
Siadaj szybko.
Damy radę tym?
Damy radę.
Masz tutaj letnie opony, stary.
No.
Ale ta akcja wczorajsza była też kozacka, co nie?
No. Tak się działo. Bo trochę jestem pobijany jeszcze.
No ja też po tym wypadku.
To gdzie idziemy?
Dawaj na tą galerię tam, taką.
To Rockford?
Wiesz, gdzie będzie. No, Rockford Plaza. Wow, o, wow.
Ło!
Mówiłem. Masz letnie opony.
Ale nie byłem. Dobra, trudno.
Co?
Naprawi się. Naprawi. Bo tutaj nam wyjechał, kurde.
Ja pierdzielę, śnieg, nie?
Też kierowca bombowca.
Co się stało?
No. O!
Niesamowite. Kiedy ostatnio to był śnieg w tym Los Santos.
Czekaj, ty właśnie, tam jest sklep zamknięty, stary. Pojedziemy gdzie indziej.
Dawaj.
Tam jest sklep zamknięty, człowieku.
No, Fort Plaza. No tutaj to prosto tak to tutaj luksusowy co jest, tam jeszcze prosto na tym Rockfordzie. O tutaj, tam w lewo.
No tak, ale tam też jest, no. Pojedziemy na ten drugi, bo tam jest zamknięty, słyszałem.
A, okej. Yo. Muszę kupić jakąś kurtkę, bo naprawdę zaraz zacząłem marznąć w tym sweterku.
Ale ci powiem, ciężko się tak jeździ.
Yo.
Dawno nie jeździłem po śniegu.
Dlatego tak, chyba nigdy.
Nie no, w Europie.
<laughs> Nie no. O, w Europie?
W Europie byłem kiedyś na wycieczce.
A, o. A gdzie dokładnie?
Polska.
W Polsce?
W Polsce. Wiesz, jak ciekawie było?
Okej.
Ponoć nie piłem, ale ponoć bardzo dobry bimber mają.
Tak, no dobra. Chodź, aż kupić jakąś kurtałę. Ty!
Dobra, no ja jestem w miarę zabezpieczony.
Czekaj. Jutro czy pojutrze są święta? Który dzisiaj jest?
Jutro.
O cholera, to jest
O kurde, prezenty trzeba kupić, stary.
jakiś... Wigilię będzie trzeba ogarnąć.
Dobra, no to zaraz gdzieś pojedziemy, nie? To się ubierz, ja poczekam w aucie.
Dobra, coś tu ogarnę. Fajny sweterek tutaj na wystawie. Dobra, widzowie, to widzimy się za chwilę, jak nasz Ryan się ubierze. No dobra. Ja myślę, że jest git. Ile bym patrz panią płacę za to? 500 dolków, o kurde, no dobra, no to proszę bardzo. Do widzenia. A gitara, teraz cieplej. O! Siema, Johnny. Co, jedziemy po jakieś prezenty?
Ta.
Ja sobie później wezmę rękawiczki, bo mam w domu.
Na galerię tam?
Biorę. Ta, no to w prawo. Albo w lewo, no zależy jak chcesz. Czy jakiś...
Oddaję.
Ja, mogę wziąć jakiś... A ty nie masz terenowych aut chyba, nie?
Tego nie ma?
Terenowych samochodów.
Nie.
Ja mam to.
Rumbo mam niby, ale one coś tam muszę w nim ogarnąć, wiesz? Coś w silniku.
Okej. Ja mam parę.
A ja się będę musiał sobie zakupić może niedługo.
O! O, tu nie ma, dobra.
W końcu można normalnie jeździć.
Na chwilę. Daj mu, co ty się boisz? <laughs> A to było dobre. Kolejna odzieżówka, tak?
O!
Dobra, to co kupisz każdemu?
Nie wiem, ja Markowi chyba kupię, wiesz, jakiś... Nie wiem, może torbę, jakąś koszulkę na i...
Też. O, dzień dobry. O!
Dobry.
Mark?
O!
No ten. O, siema, Ryan.
Ja, Mark.
Tam.
Cześć. A to kto?
Cześć, Johnny.
A to co? A ty?
To mój przyjaciel z pracy, Mark.
Aha.
Mark i Mark?
No, tak się akurat zgrało.
Dla mnie bardziej Mariusz by pasował.
Nie, może papierak zmieni imię, nieważne.
Dobra, to jesteś Mariusz dla mnie.
No to
Zmień się.
Cześć Mariusz.
No tak będzie lepiej dla każdego.
No.
Twój kolega z pracy? Kurka, kipicie.
Ta, ta.
Co tu robicie?
No kupujemy ciuchy tam. Dla żony tego Marka.
Marek, Marek. Aha, jesteś Mark, a on Marek? Czy jak?
No.
Marek? A, Marek.
No.
A, nie Mark, tylko Marek, okej.
No. No. <laughs>
No tak jesteśmy wszyscy tutaj od razu, to może ten, zrobimy jakąś wigilię.
Może coś.
Panowie.
Właśnie, ja trochę już ten, święta.
<clears throat>
U Johna może.
Trochę chory jestem swoją drogą.
Johnny ma fajną chatę, no.
U Johna?
Taką skromną.
No.
Byśmy mogli zrobić.
No, ty Mark byłeś, nie? Przecież. A jak po wczoraj w ogóle?
Jak po wczorajszym? Mark.
No powtór. A, dobrze. To... Sorry, zamyśliłem się.
No, jak po wczorajszym, no.
Może nie przy nim, co?
No właśnie, chodź.
Zaufany kolega czy niezaufany kolega?
Zobacz, tam masz Pokemony w Pokebole.
Dobra, <laughs> John.
Zobacz.
No weź, przygotuj pieniądze, zaraz będziemy coś kupować. No i...
Super Daddy.
<laughs>
<laughs> No.
No i co tam? Jak to po wczorajszym?
No, jakoś.
Aż śnieg spadł, nie?
<clears throat>
Aż się biało zrobiło.
Ta.
Niesamowite, co się wydarzyło. Magia świąt.
Ta, jak nie.
Normalnie. Co tak się bawisz, patrzysz, babo? Tam się popatrz, a nie na mnie.
Jezus, straszne.
No.
Ono wygląda, jakby coś chciała zabić, nie wiem czemu.
To co, spotykamy się... Dobra, czekaj, to zawołaj go. Tak. Mówię do niego Mariuszek.
Ej!
Mariuszek, o! Mariuszek!
Mariuszek, chodź tu.
Mariuszek.
No dobra, niech wam będzie.
Ryan jestem, cześć. <laughs>
John.
Okej.
John, John, John. <laughs> Co ty robisz? Dobra, Ryan, ja idę ogarnę...
Tuch na M.
Wiesz co, ty chcesz mi tu posieć, a ja skoczę ogarnę rumpo.
Dobra. Rumpo, to się wywalimy, chłopie.
Dobra.
Z tym samochodem. Na bok.
Spokojnie ogarnę je.
Jak ostatni raz jechaliśmy do klubu Rumpo, to skończyło się to marnie.
<laughs> No. To może to u niego się spotykamy tak około dawać 18.
No. Cikit.
Kurde. To tylko ciuchy kupujecie, to?
Tak. Znaczy właśnie kończyliśmy tylko właśnie tam.
No ja właśnie przyjechałem sobie tutaj prezenty kupić.
Więc no. Samochodem jesteście?
Tak, samochodem.
Czy taksówką?
Tego.
Okej, jakie plany na dzisiaj jeszcze macie?
Żadne. Po tym to nie wiem.
Ja raczej chyba dzisiaj jeszcze pojadę do urzędu, więc no. Muszę parę spraw pozałatwiać.
Mogę z tobą podjechać, jak chcesz.
No.
Chodź.
A chodź na chwilę. Mark.
Poczekaj.
Chodźcie, chodźcie.
A, chodź. Nie, chodź. Co?
A ti ti ti.
Ła!
A ti ti.
Ty.
A ty masz, a masz.
Ła.
<laughs> O ty.
Kurde, ała.
Ciekawe, gdzie pojechał. Ej, bo ja na ulicy nie będę stał. O! Spokojnie, Mariuszek.
A masz.
<laughs> Leży. Mariuszek leży.
Chodź tu.
Asiu. Wow.
Wow.
Opolem przybiłem.
A masz szyby.
<laughs> Samochód.
<laughs>
O!
Wow, żyjesz.
Da, <laughs> o, moje ucho.
Ty chamie!
Ła!
<laughs>
Nie.
Łanu!
Dawaj go, dawaj go, dawaj, dawaj.
Ła! Żuję! O żule!
Dawaj.
A masz, Mariuszek.
Ech.
Ty!
O!
Marku!
Ale dostałem.
A patrz, tak się patrzysz.
Żyję.
Odłóż telefon niżej. O kurde! Chyba zemdlał. <laughs> Jakiś pan chyba zemdlał.
Panowie!
Co? Oj!
Dobra, idziemy do niego.
Ta.
Zostajecie tu, czy idziecie?
Wsiadać, no!
Nie, idziemy, idziemy.
Ale z nami, czy jedziecie gdzieś sobie?
No to dawaj, dawaj do nas.
Mariusz, weź tam pojedź tam, ja was pojadę z nimi. No chyba, że... No dobra, nara. Jak tam?
No, Krzysiu, u ciebie zaplanowaliśmy, że będzie u ciebie jutro o 18 około Wigilia.
Dobrze.
Co ty na to?
Jaki Krzysiu ty debilu skończony? Ty!
Co?
Jaki Krzysiu ty debilu skończony?
No jutro u ciebie.
Ja pierdzielę.
Co?
A powiedz, co powiedziałeś, okej?
Nie.
Kurde, jak nie powiedziałem. Dobra, w sumie ty nie myślisz.
Powiedz, co powiedziałem. No jutro o 18.
Krzysiu?
No. A jak do mnie powiedziałeś, jak mnie nazwałeś? Kurde.
A.
Jak mnie nazwałeś?
No, Ryan.
Przepraszam.
Size.
Ty to jednak masz Alzheimera.
Zwyczajenie. No bo ten typ też tak się ostatnio nazwał, no.
Tak mi padło w ucho. Gdzie pasowało w sumie takie imię?
<laughs>
Dobra, widzę, że ty jakiś inny. Dobra, gdzie idziemy?
John Jakub.
Nie wiem. Trzeba załatwić jakieś jedzenie, nie? Na jutro, jak chcemy.
No.
Jedzenie na jutro.
Jeść na rynek. Na plaży.
Na rynek.
Co? To...
To rynek, to plaży?
Może na... No to Grace, no to Grace dawaj. Chcecie się.
Może Megamol, co?
No to jak chcesz.
A to Megamol, to czekaj. To wyjdziemy.
Do czego potrzebujemy? Wszystko potrzebujemy, bo nic nie mamy.
No.
No to prawda.
No dobra, no to pojedziemy, kupimy, ja wezmę sobie jakiś... Zawieźmy żonę na chatę. Ja jadę kupić prezenty, nie?
Aha.
Załatwić wam.
Dobra.
Ej, dobra. A mam pytanie. Jak się ubieram? Ubieram się na elegancko, czy tak świątecznie?
Tak elegancko, tak, no nie wiem, no.
No tak, no w sumie. Czemu nie?
Byleby git było, wiesz. Tak elegancko, no nie musi być, wiesz.
Schludnie. Schludnie.
Tak, nie, że garniak, wiesz, i tak dalej, tylko...
Ja na pewno idę w koszuli, nie? W jeansach.
No ja koszula... Air Force'iki, bo nie lubię zbytnio eleganckich.
Powiem tak, jak chcecie, no ale... Nie jakiś dresik, to święta, to Boże Narodzenie.
Ale nie! Ja nie lubię eleganckich butów.
No to Nike jakieś ubierz.
No tak, Air Force sobie
No.
Białe.
ubiorę.
Chyba parku gdzieś. Tam rumpo.
Nic nie widać.
Kurde, nie widzę, gdzie to są miejsca, ty.
Aż nie widać. <laughs> Dobra, to byle jak.
No właśnie. Tam są żółte, widzisz? Tam są żółte.
Dobra.
Dobra, tak też mam.
Byle jak. Otwieraj bagażnik.
Tam jesteś żółty.
Otwieraj bagażnik.
O, czekaj, już, czekaj.
Dobra.
Tu zdalnie się otwiera, muszę znaleźć ten przycisk, dawno z tego auto nie korzystałem.
<laughs> Może wyjść z samochodu i tutaj.
O!
O, wow, dostałem.
Wow.
O, coś się trochę.
Uważaj.
Nie coś się. A, dalej się nie otwiera. Okej, dobra. No to idziemy wszyscy i zostajemy tak otwarty bagażnik?
Ja nie mogę, ja tu poczekam. I się zrobię za gruzem na jutro.
Dobra.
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 Żeby polatać też trochę.
To chodź, kupimy coś tam, Mark. Jak tam chłopaki? <laughs> Co ty kupiłeś, Mark?
Nic.
Co?
To jest interes, tak? To jest biznes. To jest...
Ja mu to mówiłem. Wygląda, jakby miał jeden wielki hamulec na pewnym narządzie męskim, żeby nie było kolejnych takich idiotów.
Ale la pupa.
Dzięki!
Pokaż. Odwróć. O!
Co ty masz z oczami nie tak? Pokaż swoje oczy.
No?
Co jest?
Czemu twoje oczy są białe? Może iść do lekarza.
Co ty gadasz?
On ma bielmo może, ty, takie na oczach, że nie widzi.
Pokaż lustro. Pokaż lustro.
Ty ślepy jesteś?
Dobra.
Ty, wariat.
Pakujecie? A, pomogę wam.
Nie, widzę krzywą wielką mordę. No to chyba dobrze widzę. Dobra, dawaj.
Koleżanki, nie kłóćcie, koleżanki, nie kłóćcie się, weźcie.
Ła.
Jeszcze świeży karp.
<laughs> Dobra, dawaj.
<laughs> Pamiętam, jak się od niego biliśmy.
<laughs> Gdzie nie było, przecież zostać w aucie. Zapomniałeś?
Ale chodzi mi o moją rodzinkę. Jak w Polsce byliśmy tam w takim sklepie
Ty, kumacie to, że w ogóle na wyspie takiej Caiperico dalej jest ten?
Dirt, coś takiego.
Nie ma śniegu? Tylko jest gorąco?
Jest, współczuję im.
Tu spadł, a tam nie ma. XD.
O weźcie, bo zaraz zamknięcie tam bagażnik, się nie chce go otwierać.
O, <laughs> ja pierdzielę.
No, no, Ryan, dobrze. Co ja? To Ryan był.
No bo ty to zamknęłeś!
Dobra, to jeszcze dodajcie te wózki, spakujemy do przodu. Jeszcze parę. Chyba że otworzysz bagażnik.
Do tyłu, no, do tyłu. Przez tył możemy. No czekaj, już otworzę, czekaj.
<laughs> O Boże, wywrócił się.
<laughs>
Aj.
<laughs>
Co ty zrobiłeś?
Ja wiem.
Na szczęście był pusty. Na szczęście był pusty.
Tak. O, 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 o. Pchamy, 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 pchamy. Dobra, otwieraj. Jeszcze trzeba tutaj troszeczkę wina powkładać.
Czekaj.
Jeszcze kolej to zostało. O.
Masz.
Dobra. To idź, Mark, odprowadź ten wózek, dobra?
Jasne. Oj.
To już wsiadam do auta.
Odprowadź, a nie! Wywróć.
Śliskie strasznie.
A, wsiadam do auta.
Będzie ślisko jest.
Czekajcie, tylko rozgrzeję, nie?
Zamknę, no. No, odpali ci w ogóle? Bo zimno jest.
Ta, odpaliło. Dobra, co ty, Mark, tam robisz?
Dobra, tak zostawię. Nie chce mi się.
Aha.
Ty, z której ty, nie!
Ty stój! Powiedziesz ci wózek na lewo? Co się z nim stało? Czemu on tak dziwnie? Chłopaki, no to jedziemy... No to chłopaki jedziemy zawieźć to na chatę, ta?
No.
Mhm. Do mnie?
No do ciebie będzie Wigilia, nie?
O Boże, czekaj.
A mam takie pytanko, kto będzie gotował?
Ja mogę.
Let him cook.
Okej.
Let him cook. Dobra,
Znowu...
Chyba każdy będzie musiał.
jedziemy.
Naprawdę, naprawdę, Mark! Czemu wziąłeś tego nerfa ze sobą, no?
No, fajny był.
Teraz święta może byś go dostał.
Ty, czy on sobie kupił nerfa?
No i dobrze, odłożyłeś. No odłożył już go.
No, fajny był, no weź.
Ty jest jednak kidos, nie?
Umiesz gotować, Johnny? Bo mi się przydała pomoc.
Co, i coś potrafię, nie?
Ja parówki tylko potrafię, ale ja się nauczę.
Bo ty jesteś taką parówą.
Ty parówki dajesz do tego, do czajnika i są
<laughs>
<laughs> Ja bym powiedział coś innego, ale okej.
gotowe. <laughs>
Nie, ja do lodówki zawsze.
Do dupy.
Też to chciałem powiedzieć, mnie to na języku już.
Nic nie widzę, pokaż język. A.
<laughs>
Nic nie ma, widzisz. Nie masz nic. Zrób ach, Johnny.
O!
Jezu, motocyklistę walnąłeś.
Wow! Wow.
O!
Ale chyba nie spadł.
Jezu.
Jo, ale ślisko!
Zabijasz nas.
Dobra, lecimy dalej.
Widzisz, ile teraz zarobisz, Mark? Znaczy teraz będziesz się zmieniać opony na zimowe. Więcej wypadków jest.
Let's go. No i mi się to podoba.
<laughs> I mi się to podoba, no i widzisz.
Połowę wypadków, które tam są, to ja zrobiłem, nie?
Tylko...
Bez kitu.
No... Weź jeszcze więcej.
O!
Wow! Nie tak!
Wow, wow, wow.
Zaraz to musi się naprawić.
Trzymacie się?
Tak.
Typie, weź sobie, nie wiem. Może kolce daj takie, wiesz, specjalne, wiesz co chodzi. Na opony takie coś nakłada.
A tam. Trudno i tak ten śnieg długo nie pobędzie.
A skąd wiesz?
To jest zwykle ciepło, człowieku.
Jak nigdy mróz, nie? Dziwne.
Ła!
<laughs>
Dobra, patrz teraz. Patrz teraz.
To nie było tam? Aha, tu.
Ja potrafię driftować.
No,
No pokaż.
Pa.
zobaczymy.
No pokaż, pokaż, no!
Okej.
Pokaż. Ja pierdzie.
Ja.
<laughs> Nie, no dobra.
<laughs>
Idziesz do domu.
Dobra, John. Do domu.
Idziesz do domu.
Do domu, no. Daj spokój.
Nie, a tak serio, Mark jaką ma na imię ten twój kolega? Tak na serio, bo to tak nie pasuje do niego.
Hmm?
Jaką ma na serio na imię ten twój kolega?
Wiesz, że tak się przedstawię, jak wam powiedziałem? Tam dokładnie nie wiem.
Ja uczę się nie wyrabiają.
Nie wiem.
Sam nie wiesz, jak ma na imię?
No tak i tak się przedstawił, no.
Aha.
<laughs> Nie wiem, jak ma na imię, tak się przedstawił, nie?
Tak,
<laughs>
Nie.
Mariusz.
Ja go w ogóle nie słyszałem, jakoś nie rozumiałem go, on chyba za cicho mówił.
Nie wiem.
Nie wiem, on chyba jest jakąś niemową, no.
No parkujesz czy nie? No co ty robisz, ty? Razem chłopie żarcie.
Nie wiem.
No, żeby było dobrze, no ty...
To nie tak nie wolno parkować.
Ty...
Dobra, otwieraj bagajo. Musimy zanosić rzeczy.
Dla mnie Mariuszek.
Wysiadka.
Dla mnie Mariuszek to...
Czekajcie, ja to tak lepiej zaparkuję.
No aha.
O!
Ja się odsunę.
Co ty robisz?
No ale no...
O.
Aż tak cię bolą nogi, że 2 centymetry musisz bliżej.
Nie, żeby ludzie przejeżdżali, ty fajfusie.
Wcześniej przejeżdżali też.
Otwieraj bagajo.
No, co się, co grubą dupę.
Tylko nikogo nie ma w samochodzie, co jest? Ja mam schizofrenię? Co się stało?
Chyba, co?
Nikogo w samochodzie nie było. Dobra, no.
A, no, o.
O, dobra, no.
No.
<laughs> Co jest? <laughs> Tyk?
Co?
O, dobra.
Ryan, no weź to.
To bierzcie po trzy reklamówki albo po dwie i zanosimy.
Odsuń się, bo się otworzy automatycznie! Odsuń się, powiedziałem!
Dobra, dwie reklamówki.
<laughs>
<laughs> Dobra, zanoszę do środka.
Oła, mam, trzymam, trzymam.
Otworzysz ją?
Ej, już czekaj! Kurde!
Dawaj przez okno po prostu, bo
Przez okno wejdziemy tam.
Czekaj! Tony, masz...
Dobra, chłopaki, jesteście już.
O.
O, ale ładnie masz, no.
O, jak świątecznie. A to jakieś jeszcze
O.
Dobra, ja tu kładę.
prezent.
Dobra, jedziemy.
Idźcie jeszcze po dwie, bo tam z boku były. Ja tu będę już się szykował. Dobra?
No to Mark, ty idź.
Masz to.
Jesteście ściągnę kurtkę przy pokoju. To już cieplej.
Nie czekaj, ja też. Ja idę,
Dobra.
Aha.
a czekaj.
Dobra, rzucę na łóżko twoje.
Kupiłam garderob.
Ja idę odłożę do garderoby.
Na twoje łóżko rzucę. Dobra. No i dobra. Ładnie tutaj się... Ty! Johnny! Ja u ciebie tego swetra nie zostawiłem? Johnny!
Czekaj! Czy ty możesz?
Gdzie ty jesteś? Co? Gdzie ty jesteś?
O.
O!
Na dole byłem i próbuję przebrać.
Czapka?
Czapka?
Na schodach. Ja u ciebie zostawiłem sweter? To mój?
Chyba tak. Idź poszukaj tam gdzieś w pokoju.
Noro. Dobra, widzowie, to szukam. O, leży. Dobra, dobra.
Masz?
Wow, mam.
Masz już?
Tak. Nie będę koszuli tej gotował, bo... A, dobra, już nie. Nie będę w tej koszuli gotował barszczu, bo kurde to jest na Wigilię.
A, to...
O, już, no.
Daj spokój tylko jednego.
Alkoholik.
Jednego wziąłem, daj spokój. Nic się nie można zmarnować.
To byś wypił co Ryan, a nie ty alkoholiku.
Mhm. Dobra, to...
Przyparkuj sobie samochód w razie czego tam, żeby nic się nie zawinął, nie? Bo to nie powinien stać chyba, nie? Na tej czerwonej kresce. Dzięki. Do garażu to może tutaj. Jest.
Zaraz wrócę.
Dobra. Co to za jakiś Mikołaj? Co to jest w ogóle? Mikołaj? Czy jakiś elf? Co to?
Mikołaj, taki trochę, nie wiem, trochę...
Okej. Ja tu zacznę, ja będę wstawiał tutaj. Czekajcie, to była taka chęka tu. O! Też to widzisz?
Ja jestem pijana, nie ty.
Coś się...
Widzę taką wielką kulkę tam.
Okej.
O, co jest? Co?
Ten, Mark, masz... No nie pij tyle tego, co ty? Człowieku, zostaw coś na Wigilię. Jutro święta.
Tak.
Zostaw coś.
Jasne.
Byś mi pomógł, nie wiem.
To jest...
Weź byś wodę wstawił czy coś. A nie, kurde.
Siema, jestem.
Jasne. O.
Okej, cześć.
Czekaj.
Przeparkowałem, już tam ktoś się przysrał, nie?
No, mój strasznie łeb boli. Masz jakieś gdzieś tabletki na ból głowy? Bo
Wiesz co?
masz jakąś apteczkę?
Powinny być gdzieś na dole. W sensie, czekaj, idę coś zobaczę. Ja mam raczej takie rzeczy w sypialni.
Dobra.
Ale ty...
Ej, umiesz pierniki robić?
Pierniki? Tak, moja mama mnie uczyła, co?
To robimy?
No, dawaj.
No dobra.
Co ja tam?
Ryan, trzymaj.
Johnem, wzięliśmy wieś kakao z samochodu, bo potrzebujemy tutaj do pierników.
Tak, wziąłem, czekaj.
Dobra.
Wejdę tam.
Poszukaj, bo ja tutaj lepiej.
Dobra.
To foremki jakieś, foremki.
Powiedział chłop.
Kurde, ciężko coś kupić w Los Santos takiego.
Foremki.
Było.
Tutaj chyba coś masz.
Jakie A, ten, żeby tak. A nie możesz nożem?
No, no. No, czekaj, może coś nie, ty nic nie miał chyba. Dobra, coś.
Domek może nożem wytnij.
O, dobra.
Będzie ciężko, ale postaram się.
Domek to jest taki właśnie taki typowy chyba w naszym kraju i ogólnie w Stanach.
No dobra. No to ja tam wstawiam. A chłopaki, to ja już wstawiam te pierniki, nie?
Dobra.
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 Na ile? 15 minut wstawię.
No.
Dobra. To co, czekamy, aż się zrobią. Nie?
Tak.
Leży. Wezmę sobie tylko golne łyka na rozluźnienie.
O, czekajcie. Rozluźnienie się.
<laughs> Ja wolę trochę zdrowsze.
No ja jestem alkoholikiem, a ty jesteś palakiem.
Ja trochę zdrowsze. <laughs>
Po prostu jesteśmy w Stanach, gdzie to jest legalne, okej?
Alkohol też jest legalny.
A mogę tam usiąść na tej kanapce? Nie da się. No dobrze, no to... No to co, widzowie, no kończymy na dzisiaj odcineczek. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcineczku. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i suba z dzwonem. Nasi bohaterowie będą dalej szykować potrawy na jutro. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Siemano, cześć. Yo.